Pa!
Siepanko! Siepanko!
Jej, kolacja! Witamy Was w nowej serii na kanale, czyli wycieczka na... Pa, pa, pa! Tak, i znaleźliśmy cheaty. Jesteś niewidzialny.
Nie pająka!
Jesteśmy niewidzialni.
I latamy! I latamy!
Tak, mamy fly moda.
No. A co ty robisz? Co ty?
Ej, on pomyśli, że to duchy. No i spadnie. Boże, czemu ja nie mogę się skupić na kamerce? Jej, co tam będzie trzymać?
Co to jest? Kot? Ej, lodowy kot, super, jej!
Pam, pam, pam! Znów nie zdążyłem. Pa, pa, pa! Ło, zdążyłem nareszcie. Muszę...
Jeszcze raz to spróbuj zrobić. Rób to.
Pam, pam, pam. Ha, udało się, nioch, nioch.
Patrz na to.
No tak, nie macie.
No nie ma zbroi mojej!
Tak.
Okej, mam niewidzialną zbroję.
Wszystko niewidzialne. Nawet potwory nas by nie widziały. Ło! Takiego speeda masz. Ło, co to za... Ło! Czekaj, rozpoznaję to. Patryk, gdzieś tutaj jest ten tutorial.
Jak to?
Poszukaj go. Powinien być tutorial. O, druga wioska.
Gdzie?
Tam. Czy jest kowal? Nie ma. Słaba ta wioska.
Same takie trzy domki.
No, troszkę zalane to wszystko. Dobra, zwiedzamy nadal.
A mam pomysł. Ha, ha.
Potato! Czemu ukradziesz im potato?
Tu będziemy mieszkali.
W tej wiosce małej! W tej wiosce małej czy w dużej?
W tej.
Bo w tej okradasz ludzi.
Nie w tamtej dużej, w tamtej dużej.
No, bo tutaj jest mało miejsca. Przed siebie leć. Nie tam.
Ale najpierw ich okradniemy.
Ziemniaków.
Będzie mieli co jeść. No nie? Nie będą nic jedli. Nie będą mieli nawet chleba, no nie?
Niszczyć im uprawy.
Ziemniak. Znaczy marchewki. Marchewki. Się nic nie podejrzewa.
Jeszcze mają jedno.
Zaraz musimy zobaczyć. Okej. Nawet nie widać tego, co mam w plecy.
Chyba już bez siekierą czy czymś. A oni mają tutaj aż 3. Czemu nie kradniesz innych pol?
Wow, 3 as, fajne.
Ale jutro będziemy odwiedzać świat. A raczej robić domek.
To ich kradniemy.
No, na ten odcinek nie mam pomysłów, dlatego nazwałem go po prostu Zaczynamy. A raczej nazwę. A wy będziecie wiedzieć to, że nazwałem tak, jak nazwałem. Czyli nazwałem Zaczynamy pierwszy odcinek z wycieczki. Sezon pierwszy. Tak, bo będą 2 sezony z wycieczki.
I jeszcze pamiętajcie, że w dodatku my kradniemy.
A, i pamiętajcie myć zęby. Bo jak nie mycie zębów, to macie bakterie.
I mamy jak coś, ile marchewek.
53.
Dobra, mamy zapasy.
Jedzenia! Bo nam się zbakowało i nawet na Peacefulu musimy jeść.
No coś dziwnego.
Chociaż może na tamtym świecie. Tam jest wioska jakoś. Nie tam, gdzie kamień. Za kamieniem. Tam.
To się.
Idź tam, gdzie idziesz. Tam jest wioska! Już wiem, gdzie ty jedziesz? Do wioski. Ło, oni mają więcej potatosów.
Będziemy mieli niedługo stack potato. Sweet potato oczywiście.
Jej, sweet potato. A tamtej wioski nie okradłeś doszczętnie, wiesz?
Jak?
I za chwilę będzie noc.
Jak to ukradłem?
Niecałe zboże. Tam jeszcze zostało parę klocków zbożowych. Mówiłem?
Jak ja to nie wziąłem? Serio? 4 as.
Aż piętrit.
Tu jest 5 czegoś. 3, 5.
No tak, ale mówi się, że trzy. Boże, i nie umiem trzymać kamery. Tak, i zastanawiacie się, czemu w tym reflektorze widać, że to są fioletowe serca. Dlatego, że włączyłem jasność. Dlatego, że jest ciemno. Całkiem jak to nagrywamy. I troszkę tak
Dobra, idziemy ich okraść teraz.
naszych kumplów. Potem teraz nagrywam. Boże. Za chwilę koniec nagrywania. Przyjść po chleb.
Nie! Póki jest. Najdłuższy ma być.
Okej, już jest najdłuższy na świecie odcinek u mnie na kanale.
Dokładnie 10. Konik!
Zapomniałaś, jak się nazywa konie? I co, jesteś taki zjeżony? A, nie masz siodła, aha, siodła się nie da zrobić.
Pajlo ma tego.
No, 12.
Trzeba go zabić. Będę drwalem.
Okej, to tyle na ten odcinek.
Nie! Jest krótki. Drwal, drwal.
Zabiliśmy dzisiaj konia i zaczęliśmy serię ze z wycieczki. Jutro będziemy robić domek. To tyle.
No, chociaż że jeszcze... Chcę handlować.
To na tyle na razie. Seniore Pitana Nana.